Witam, moje drogie panie, zapraszam do salonu. Dzień dobry, pani Dębek.
Dąbek!
Tak, tak. Nic nie mówisz, siedzisz tak cichutko w ostatnim rzędzie. Ona się jeju, ale loki. Uwielbiam loczki. Ja nie mogę z nią już. Przestań grać, ty stara ruro!
No, drogie dziecko, co ty tutaj jeszcze tak siedzisz? No chodź, kochanieńki, chodź. Coś taki zdziwiony, co ty nie kogoś zaprosiłeś?
No i teraz zobaczcie, jak nam do tapet pasuje.
Policja! Na ziemię! Wszyscy już! Staj się!
I tym samym zatrzymaliśmy na chwilę akcję naszego spektaklu.
Boże, co za brutal.
Szanowni Państwo, będę potrzebował Państwa pomocy, aby odtworzyć bieg wydarzeń.
Że ja nie mam czasu na, e, proszę ja pana powiem, e, prawdę, bo przychodzi pan tutaj z jakimś debilem.
Co, zostawiłaś martwej osobie gazetki? Panie władzo, coś tu nie gra, coś tu nie gra.
I jeszcze...
Siadaj, siadaj. Morderco.
Spokój!
Przytul mnie, błagam.
Krzysiu! Nie wiem, my tu jesteśmy tylko policjantami.
Trzeba było się uczyć.
Kręci się od krętactw, pełno, pełno, pełno krętactw, żeby nie zapeszyć.